Święta, święta i po świętach. Po dwudziestu siedmiu dniach wróciliśmy do gry. W tym czasie mogliśmy obejrzeć kolejnego Sylwestra Marzeń, śledzić brazylijską telenowelę z Paulo Sousą w roli głównej, cieszyć się z nadejścia Polskiego Ładu, czy marzyć o tym, że nasi skoczkowie wzbiją się do góry jak krzywa zachorowań na COVID. W sumie to chyba jednak dobrze, że przez najbliższe dwa miesiące zajmiemy się czymś innym. Niespodziewanie rozgrywki rozrosły się nam do czterdziestu siedmiu drużyn, a to wszystko przez dołączenie ekipy Czwarte Piętro Nieruchomości. Wskoczyła ona do trzeciej ligi w miejsce pauzy i w miniony weekend rozegrała dwa mecze. Początki bywają trudne, ale zamiast wyświechtanych opowieści o pierwszych kotach za płotami i pierwszych śliwkach robaczywkach, Łukasz Łukawski dość pragmatycznie ocenił występy swojego zespołu.
Potrzebujemy chwilę czasu na to, żeby się zgrać. Potencjał jest, co pokazały po jednej bramce w każdym z meczy, strzelony przez dwóch zawodników. No ale niestety widzimy, że mamy problemy z, z obroną. Myślę, że treningi pomogą nam trochę się wgrać. Celem na, na ten sezon jest to, żeby nie być ostatnim. Jako zawodnik występujący w, na parkietach amatorskiej koszykówki, no to parę z turniejów, parę sezonów spędziłem. Muszę powiedzieć, że hala jest bardzo ładna, nagłośnienie świetne, organizacja super, to co się dzieje dookoła, wszystko jest, jest na bardzo wysokim poziomie.
W sobotę nowicjusze naszej ligi ulegli w nieruchomościowych derbach ekipie Capital jeden do trzech. Dla zespołu Marcina Kanadysa to już drugie takie zwycięstwo. W pierwszej kolejce Capital pokonał jeden do zera inną agencję nieruchomości – Posesję. Nazajutrz Czwarte Piętro odrobiło pierwszą zaległość. W meczu z G K S Abramów do szczęścia i pierwszego punktu zabrakło niewiele. Na bramkę Grzegorza Czarkowskiego błyskawicznie odpowiedział Paweł Gajowiak. Czarkowski w dwudziestej minucie wpisał się jednak do meczowego protokołu ponownie i zapewnił G K S-owi cenne zwycięstwo. Tym cenniejsze, że dzień wcześniej drużyna z Abramowa musiała uznać wyższość Plagi Szczurów. Już w drugiej minucie sygnał do ataku dał Marek Kowalczuk. Potem trafiali gracze G K S-u. Robert Ogórek na swoje nieszczęście do swojej bramki, a Grzegorz Czarkowski do właściwej. W drugiej części gry Plaga dorzuciła jednak dwa trafienia i zasłużenie wywiozła z Choćki komplet punktów. Podobnie jak Plaga, dziewięć punktów ma Posesja. Drużyna Artura Bogaja pokonała Midas Odczynniki. Na jeden do zera po ładnej akcji Krzysztofa Filimoniuka trafił Dariusz Wojciechowski. Przed przerwą odgryzł się jednak Konrad Lis. Druga połowa to jednak huraganowe ataki Posesji.
Kilka z nich przyniosło oczekiwany efekt. Swoje kolejne dwa gole w tym sezonie dorzucił Kamil Głos. Trafił także Chilimoniuk, a w końcówce rozmiary porażki Midasa zmniejszył jeszcze Lis. Dziewięć punktów ma także Sokół, ale ten dorobek nie zmienił się od listopada, bo wszystkie punkty drużyna Marcina Piądło zebrała właśnie w tym miesiącu. W niedzielne popołudnie Sokół poległ w starciu z Bigosem. Wynik otworzył Tomasz Krzyżanowski, ale bohaterem wśród kapuścianych został Łukasz Augustyniak, który ustrzelił hat-trick. Warto dodać, że dwa trafienia dla Sokoła zaliczył Karol Arciszewski, który w zamierzchłych czasach także reprezentował barwy P K S Bigos. Pierwsze niedzielne spotkanie trzeciej ligi zakończyło się kanonadą. Dariusz Danielewicz zaczął, ale cytując klasyka, to nie ma żadnego znaczenia, że zaczął. Grający bez zmian zespół Patatajów nie mógł się przeciwstawić ofensywnej sile Billennium, napędzanej przez Dawida Kurkiewicza. Popularny Kura może i nie angażuje się zbytnio w grę defensywną zespołu, ale w ofensywie jest nieoceniony. Już do przerwy informatycy prowadzili pięć dwa, a Kurkiewicz notował karetę. Było jednak całkowicie jasne, że jego strzelecki show jeszcze się nie zakończył. W drugiej połowie katował podłamanych rywali i koniec końców dopiął swego. Strzelił bagatela, dziesięć goli, a jego drużyna wygrała jedenaście do dwóch.
Mecz rozpoczął się ciężko, straciliśmy pierwszy gola, z tego co pamiętam, ale na szczęście szybko wyrównaliśmy. Koledzy dużo piłek mi dzisiaj dali, dobrych sytuacji stworzyli, więc jakoś tak się udało. Czy jestem bohaterem? Nie wiem, koledzy na pewno będą za chwilę narzekać, że nie podawałem, no ale to już historia pamięta zwycięzców.
Kurkiewicz został bohaterem Billennium, ale swojego herosa miało także Technischools, które raczej nie było faworytem meczu ze świeżakami. Sugerowała to po prostu ligowa tabela. Ale okazało się, że...
To nie są leszcze, Stef.
Może nie Leszcze, ale jeden na pewno. Jakub Leszcz. Strzelił w tym meczu cztery gole i można tylko żałować, że nasza kamera odpoczywała, gdy trafiał na dwa do zera w szesnastej minucie, bo był to gol niezwykłej urody. Potem poszedł za ciosem i upolował błyskawicznie jeszcze dwie bramki. W końcówce, gdyby zachował więcej zimnej krwi, dorobek miałby jeszcze okazalszy. Tymczasem świeżaki przerobiły scenariusz z grudniowego meczu. Najpierw oddały pole rywalowi, wtedy Kamilowi Głosowi z posesji, a w końcówce pokusiły się o ratowanie honoru. Bramkę na otarcie łez strzelił Mateusz Tkacz. Nie było niespodzianki w meczu Obis Wabank, choć wygraną marketu budowlanego należy określić mianem ciężarów. Do przerwy było zero zero, a po zmianie stron jako pierwszy do siatki trafił Łukasz Szlachetka. Ten sam zawodnik błyskawicznie przerodził się jednak w antybohatera, gdy na linii bramkowej wyręczył Jana Stankiewicza. W efekcie obejrzał czerwoną kartkę. Stankiewicz wprawdzie w dobrym stylu obronił strzał Krzysztofa Boguty z rzutu karnego, ale co się odwlecze, to nie uciecze. Boguta już minutę później zrehabilitował się i było jeden jeden. Bramkę na dwa jeden po kuriozalnym błędzie Marcina Łaguny zdobył Emil Mackiewicz, a równo z końcową syreną wynik ustalił Michał Łukiewicz. To była bezkompromisowa kolejka. Za nami osiem meczów i żaden z nich nie zakończył się remisem. Nie sposób nie odnotować efektownego zwycięstwa Billennium i popisu strzeleckiego Dawida Kurkiewicza, który umocnił się na czele klasyfikacji strzelców. W tabeli jego drużyna również na prowadzeniu, ale z oddechem Obi na plecach.
Zmiana lidera. W niedzielny poranek osłabiony zespół B N Kwadrat musiał uznać wyższość Matgeo w meczu na szczycie. Strzelanie tuż przed przerwą rozpoczął Mateusz Szuraj, a po zmianie stron do głosu doszedł jego imiennik, Mateusz Rewerski. Jego dublet ustalił rezultat końcowy na trzy do zera. B N Kwadrat szukało szczęścia, ale Patryk Kowalczyk, zastępujący Marcela Kapuśniaka w bramce Matgeo, spisywał się bez zarzutu. B N Kwadrat spadło na trzecie miejsce, bo zostało wyprzedzone również przez Robimy Marketing. Zespół marketingowców w pierwszej połowie starcia z M W Lublin wyszedł na dwubramkowe prowadzenie. Rywale nie złożyli jednak broni, a fantastycznym trafieniem z własnej połowy popisał się Rafał Mitura. W wykonaniu tego wyśmienitego technika oglądamy to zresztą nie pierwszy raz. Jednak nawet taki gong nie podłamał drużyny Kamila Balcerka. W końcówce bramki Kamila Miklaszewskiego i Krystiana Iwaniuka załatwiły sprawę. Bardzo dobrze w dwa tysiące dwudziestym drugim rok weszła drużyna You Can Dance. Debiut nowych strojów wypadł pomyślnie, choć Malagania nie zamierzała ułatwiać zadania. Już w pierwszej minucie prowadzenie zespołowi Pawła Kępki zapewnił Gabriel Parada. Trzy minuty później było jeden jeden po bramce Łukasza Patronowicza. W drugiej części więcej z gry mieli tancerze. Niekiedy do szczęścia było bardzo blisko, a w końcu Krzysztof Jarnicki znalazł drogę do bramki Michała Malinowskiego. Na bramkę popularnego Jojo rywale nie znaleźli odpowiedzi. W kratkę grają niedysponowani. W grudniu efektownie rozbili Marmotę, by w pierwszej kolejce dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przegrać z Neo. Spotkanie rozpoczęło się po myśli zespołu Michała Capały, bowiem w piątej minucie gola zdobył Jakub Krzeszowiak. Później trafiali już wyłącznie zawodnicy Neo. Wyrównał Karol Chmura, na dwa jeden trafił Marek Błaszczak, a kropkę na D przytomnym przekopem z własnej bramki postawił Mateusz Błaszczak. Dużo emocji przyniosła rywalizacja Marmoty z aresztem śledczym. Od pierwszych minut stroną przeważającą był areszt, ale świetnie dysponowany był Rafał Brzeziński. Świstaki odgryzały się, ale brakowało dokładności. Tuż przed przerwą Piotr Bielak otworzył rezultat spotkania. Zielono-niebiescy wyrównali w dwudziestej minucie za sprawą Piotra Stajszczaka. Areszt ruszył do przodu i dwie minuty później dopiął swego. Piłkę w bramce umieścił Dawid Skoczylas. W końcówce Marmota zaryzykowała grę z wycofanym bramkarzem. Mocno przypadkowa i szczęśliwa akcja zakończyła się trafieniem Stajszczaka. Mógł on zostać bezdyskusyjnym bohaterem meczu, ale w ostatniej akcji spotkania zabrakło mu koncentracji. Tytuł M V P wędruje więc do Brzezińskiego. Gdyby nie jego interwencje, Marmota z pewnością przegrałaby ten mecz. To była kolejna interesująca kolejka w drugiej lidze. Nie jeden typer mógł się tylko zrzymać na zaskakujące wyniki. Walka o miejsce w grupie mistrzowskiej zapowiada się ekscytująco. Nikt jeszcze nie może być pewny swego. Ciasno także wśród najlepszych strzelców.
Pierwsza bramka dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na pewno nie będzie kandydowała do miana najładniejszej. Abdallah Suma dał wściekłym psom prowadzenie, ale potem do głosu doszła Perła. Przed przerwą wyrównał Michał Nurzyński, a w drugiej połowie na dwa do jednego trafił Mateusz Krzywanowski. Wszystko co najciekawsze dopiero nas jednak czekało. W dwudziestej trzeciej minucie wściekłe psy doprowadziły do wyrównania po mocnym strzale Tomasza Dańskiego. Ekipa wściekłych poszła za ciosem. Dwójkowa akcja Stranieri, Wasyl Slobodian do Abdallaha Sumy, a ten wprost do siatki. Perła nie miała już wyboru. Postanowiła zaryzykować. Może rozgrywanie akcji w przewadze nie było najlepsze, ale ten strzał Krzywanowskiego... Wow! Anglicy mówią o takich uderzeniach screamer. W ten sposób Krzywy uratował Perle remis, a my po pierwszym meczu w tym roku mogliśmy być całkowicie ukontentowani.
To mi się podoba. O to chodzi.
Zaraz po wściekłych psach i Perle na parkiet wyszły drużyny Togatusa i K S Ruty. Ta rywalizacja także nie zawiodła naszych oczekiwań. Do przerwy na prowadzeniu byli adwokaci, a jedyną bramkę zdobył Kamil Nowicki. W drugiej części ładny strzał Pawła Gryty dał zespołowi Krzysztofa Grabowskiego wyrównanie. W odpowiedzi Arkadiusz Adamczuk trafił na dwa jeden, ale Ruta znów ripostowała. Aleksander Krause z konieczności pełniący w tym dniu rolę bramkarza wykorzystał swój największy atut – mocny strzał z dystansu. Gdy zanosiło się na drugi w tej kolejce remis, w dwudziestej trzeciej minucie sprawy w swoje ręce wziął Adamczuk. Czapki z głów. Do końca ważyły się także losy spotkania Czarnych Kotów z Aliplastem. Koty długo nie mogły się przebić przez dobrze zorganizowaną defensywę Aliplastu. W siedemnastej minucie udało się Piotrowi Bartoszcze, choć czy na pewno się udało, tego do końca nie wiadomo. Piłka po niepewnej interwencji bramkarza zatańczyła na linii bramkowej. Zdaniem sędziów przekroczyła ją całym obwodem. Z taką decyzją zgadzali się gracze Czarnych Kotów, a nie zgadzali zawodnicy Aliplastu. Cóż za niespodzianka. Ambitna postawa Aliplastu pozwoliła jednak tej drużynie wyrównać w dwudziestej czwartej minucie. Cały trud poszedł na marne, bo od razu po wznowieniu ekipa Filipa Zielińskiego rozegrała akcję na wagę wygranej, sfinalizowaną przez Dawida Plewika. Gracze Aliplastu mieli prawo być na siebie wściekli. Na dole tabeli wciąż bez punktów Kancelaria Eurolege. Zespół Pawła Godzwona postawił się Padbudowi, ale na gole Bartłomieja Wazelina i Michała Kopecia dopiero w samej końcówce odpowiedzieć zdołał Tomasz Rzeszut. Na odrobienie strat zabrakło już czasu. Był to jednak występ, który daje nadzieję na punktowe zdobycze w kolejnych kolejkach. Bez bramek w meczu Golasów z Widokiem. To pierwszy w tym sezonie mecz, w którym nie obejrzeliśmy goli. Duża w tym zasługa obydwu bramkarzy, którzy przez całe dwadzieścia cztery minuty zaliczyli wiele udanych, często ofiarnych interwencji. Brawa zarówno dla Krzysztofa Stachyry, jak i Kamila Malińskiego. Napastników odesłalibyśmy do poprawki, ale czy w tym meczu byli w ogóle jacyś napastnicy? W wyścigu Ekstraligę wciąż na prowadzeniu Togatus. W strefie awansowej póki co także Czarne Koty i Padbud.
Z dużej chmury mały deszcz. Ostrzyliśmy sobie zęby na mecz Adampolu z Ale Taxi, jednak taksówkarze wystąpili w mocno przetrzebionym składzie, bez swoich ofensywnych liderów. W efekcie Adampol łatwo wygrał to spotkanie siedem do dwóch, a druga połowa przypominała momentami luźną gierkę w środowy wieczór po pracy. Ale Taxi odpuściło defensywę i nadziewało się raz za razem na kontrataki. Gdyby nie świetna postawa Michała Pycia w bramce, skończyłoby się znacznie wyższą porażką. Marne to jednak pocieszenie, bo jeśli Ale Taxi chciało się włączyć do gry o medale, to bardzo łatwo straciło ważne punkty. W ekipie Adampolu hat-trickiem popisał się Paweł Szyjduk, ale znakomitą robotę wykonał również Paweł Uliczny. Adampol jest w tym momencie jedyną drużyną z kompletem punktów. To efekt sensacyjnego rozstrzygnięcia w sobotnim meczu Poker Teamu z Git Teamem. Gitowcy całkowicie zaskoczyli pokerzystów swoją konsekwentną i mądrą grą w obronie, a do tego wykorzystali trzy okazje w pierwszej połowie. Wielokrotni mistrzowie ligi musieli rzucić się w pogoń. Szybki gol Erwina Sobiecha urealnił marzenia o skutecznym pościgu, ale potem drużyna Wojciecha Krzymowskiego miała spore problemy z grawitacją. Tę sekwencję upadków moglibyśmy podesłać do śmiechu warte, licząc na jakąś nagrodę rzeczową. Impulsywni zawodnicy Poker Teamu pewnie powiedzieliby, że tą nagrodą powinny być okulary dla sędziów, ale wydaje się, że zdecydowana większość decyzji była prawidłowa. Poker zdołał strzelić jeszcze dwa gole, ale w międzyczasie nie ustrzegł się też błędów. Po piątym faulu do przedłużonego rzutu karnego podszedł Paweł Osoba i zdobył kluczową bramkę na cztery dwa. Pierwszy ekstraligowy mecz w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zakończył się zwycięstwem Tifosi z Dywanami Łuszczów. Po dwóch seriach spotkań Tifosi mogło się martwić o utrzymanie, a trzy kolejki później jest tuż za podium. Dywany rozczarowują. Dziurawa obrona i brak koncepcji w ofensywie. Tak to należy określić. W tym meczu swojego gola nie upolował nawet as atutowy Bartłomiej Barwiak. Tifosi grało konsekwentnie. Nawet gdy na chwilę straciło prowadzenie, to natychmiast je odzyskało, by potem podwyższyć. Wynik końcowy? cztery do jednego. Bramki strzelali Damian Falisiewicz, Dawid Ptaszyński i Piotr Prędota. Ciekawe, czy kiedyś wszyscy trzej strzelali w jakimś meczu Motoru. Mur w zgodnej opinii osób interesujących się L A G B był przedsezonowym kandydatem do walki o medale. Po pięciu kolejkach z tych przewidywań nie zostało nic. Drużyna Marcina Urbana zajmuje miejsce w strefie spadkowej, a w sobotę przegrała jeden do pięciu z Sabiksem. Mało tego, była to porażka całkowicie zasłużona, a gdyby nie wyśmienity Mateusz Dudek pomiędzy słupkami, byłaby jeszcze wyższa. Ładna bramka Andrzeja Jezierskiego to liche pocieszenie. A Sabix? Trzecie z rzędu zwycięstwo. Frycowe zapłacone, można więc piąć się w górę tabeli. Dwa mecze w sobotę rozgrywało Bosko. Ekipa Jakuba Kosikowskiego na początek zmierzyła się z Czarnymi. I Kosikowski z pewnością będzie miał, nomen omen, czarne wspomnienia z tego meczu, bo mógł zachować się lepiej przy wszystkich trzech bramkach w pierwszej połowie. W drugiej części rękawice rywalom rzucił Daniel Mróz. Jego dwie bramki to było jednak zbyt mało, zwłaszcza że przedzieliło je trafienie Marcina Flisa na cztery dwa. Czarni może nie rzucają na kolana, ale systematycznie gromadzą punkty i nadal są liderem.
Drugi mecz dla Bosko wcale nie był lepszy, zwłaszcza że teraz trzeba było sobie radzić bez najlepszego strzelca, Daniela Mroza. Trzeba jednak przyznać, że Politechnika Lubelska robiła dużo, by dać przeciwnikom szansę. Drużyna Andrzeja Kurysa pozwalała Bosko na wiele. Denys Braslawec w czwartej minucie wyrównał, odpowiadając na szybko zdobytą przez Michała Zlota bramkę na jeden zero. W szesnastej minucie Ukrainiec po raz drugi pokonał swojego rodaka Władysława Śniżkę. Tym razem był to gol kontaktowy na dwa trzy. W dwudziestej pierwszej minucie swoją drugą żółtą kartkę w tym meczu obejrzał Jakub Leszczyński, a Bosko dostało dwie minuty gry w przewadze. Dwie minuty koncertowo zmarnowane. Desperackie próby doprowadzenia do remisu w końcówce zakończyły się klęską. Dublet Sebastiana Jajnika ustalił wynik meczu na pięć do dwóch. W jedynym niedzielnym meczu ponownie zobaczyliśmy w akcji Politechnikę Lubelską, tym razem w rywalizacji z Up Energy. Znów zaczęło się po myśli podopiecznych Andrzeja Kurysa. Gola w drugiej minucie zdobył Marcin Borówka. Potem drugiego dołożył Sebastian Janik i naprawdę niewiele wskazywało na to, że Up Energy zacznie się odgryzać. Jednak po zmianie stron zobaczyliśmy znacznie lepszy zespół Piotra Szewczyka, grający z ikrą i wiarą w siebie. Brakowało jednak skuteczności. Pokonanie takiego fachowca jak Władysław Śniżko nie jest sprawą prostą. Udało się dwukrotnie Damianowi Dędze, ale jego dublet przedzieliły bramki Radosława Jezierskiego i Jakuba Leszczyńskiego, po których nie było już wątpliwości, kto zgarnie trzy punkty. Co ciekawe, był to pierwszy w historii L A K P mecz, który poprowadziły dwie kobiety. Historię napisały Aleksandra Mańko i Justyna Naklicka. Ciekawa była to kolejka, a zdecydowanie wydarzeniem weekendu określić należy sensacyjną porażkę Poker Teamu. Teraz przed karcianymi arcyważny mecz z Adampolem, a dzień później mecz awansem z szukającym przełamania Mur. Liga nie ma wyraźnego faworyta, przez co kolejne weekendy zwiastują nam moc wrażeń. Liderem klasyfikacji strzelców został Daniel Mróz. Wspomnieliśmy już o szlagierowym meczu Poker Teamu z Adampol Teamem, ale to nie jedyna ciekawa propozycja szóstej kolejki. Dużo obiecujemy sobie po meczach Up Energy Tifosi oraz Ale Taxi Sabix. W pierwszej lidze poznamy zaś odpowiedź na odwieczne pytanie: psy czy koty? Konkretnie wściekłe psy czy czarne koty?